Pani mnie zawołała.
Masz względy u pani. Najzimniejsza noc, od kiedy pamiętam. O ja, widziałeś go?
3 godziny w jedną stronę. Zawał serca. Przyjechaliśmy do fabryki herbaty. Chyba nie będziemy iść oglądać całego procesu, bo naciągają wszędzie na pieniądze, wszędzie już widać, że no jak podchodzi cygan w mokasynach i proponuje mi różne oferty, to no niestety zbierają, fermentują, suszą, rolują. Pokażę może jak ona rośnie. Więc mniej więcej tak to wygląda na wzgórzach. Idziemy spróbować, jak smakuje. Co tutaj masz?
Jakieś ciasto, które podobno podają tylko tutaj. Nazywa się tea cake.
Herbaciane?
Zobaczymy. Próbujemy herbatę. Mocna. Smaczna. Mamy recenzję ciasta. Nie wiem, jak to opisać.
To nie dowiecie.
Dzisiaj rano odebraliśmy pranie. Niestety wilgotne. Nie wyschło. Pani było bardzo przykro, no ale nie ma wpływu na pogodę. Policzyła nas bardzo mało za to pranie, bo zapłaciliśmy około 10 zł. Mamy wszystko w workach, wilgotne, więc musimy pędzić teraz na check-in, zameldować się i porozwieszać wszędzie te nasze mokre ubrania. Idzie on.
Tuk-tuk driver.
Mój kierowca.
Pani mnie zawołała, że kibel tam jest płatny i mogę iść do restauracyjnego za free.
Ta sama pani?
Is.
Miła.
A to by nie powiedziała.
Kochana. Mi nie powiedziała, ale nie widziała. Nie wiem w sumie. Pewnie widziała, że idę. No, masz względy u pani.
Grzej maszynę!
Mega zimno. Mega luz. Właśnie jeszcze czekamy sobie na check-in i dostaliśmy taką pyszną herbatkę, ciasteczka, banany. Bardzo miło. Nie, Bartosz? Mhm. Ja już zaczęłam jeść, bo dostałam szybciej. Tutaj mamy ryż z warzywami i jajkiem. A Bartosz? Opowiadaj, co tu jest?
Nie mam pojęcia, to nazywa się Burisani.
Na górze jest na pewno jajko. Jest jakiś kurczak, ananas. Zobaczymy. Wygląda bardzo smacznie i lokalnie.
Jedziemy już do ciepełka. To była najzimniejsza noc, od kiedy pamiętam. Masakra. Spałam w bluzie, swetrze i dwóch kocach.
Tego nikt się nie spodziewał.
Nikt się nie spodziewał, ale jedziemy już do Eli i tam ma być 30 stopni. Czekam.
Co?
Powiedz coś śmiesznego.
Puk, puk.
Kto to?
Tuk, tuk.
To ja to wymyśliłam. Tam jeszcze z tyłu jest na koniu.
Gdzie jest na koniu? Tu jest na koniu. Pan na koniu. No nic, jedziemy dalej. Po prostu nam się spodobało. Takiego jeszcze nie widzieliśmy. Jedziemy dalej naszą maszyną. Załadowana jest bo bardzo mocno. Patrzcie. Cały bagel. Cały bagel. Od pani jeszcze dostaliśmy popcorn na lunchik.
I ananas cały czas jest z nami, ale dzisiaj go zjem.
Ananas jest z nami trzeci dzień. Jeszcze dwa i będzie do wyrzucenia.
Ale jest piękny.
Klasyczek mojej żony.
Jak pachnie.
Jak ananas pewnie. Po ananasie słodki smak masie. Widzowie, zgubiliśmy się i jesteśmy po środku plantacji herbaty. Pomiędzy, w środku niczego.
No ale widoczki są ładne. Teraz jest okej, bo jest płasko. Najgorzej jak jest droga pod górkę i tym tuk-tukiem się naprawdę ciężko jedzie.
I dusim się na jedynce.
Na jedyn bananik. Pyszna.
No teraz będzie z górki.
Dojechaliśmy. Pokój okej. Widoczek bardzo ładny. Właśnie zrobiliśmy małe zakupy w piekarni. Jest hot dog. Próbujesz?
Paruwa, cebula, sosik na ostro.
Na ostro. Ja mam jakąś bułeczkę z dżemem. Świeżutkie. Bardzo dobra. Jedziemy dalej.
To jest miejscowość bardzo mocno turystyczna. O, tutaj mamy ceny. No.
Turyści lokalni. Turyści lokalni. O 60 zł za jedno takie od osoby.
Tutaj ta trasa też bardzo płaska, niewymagająca.
Ludzie z dziećmi.
Krótka droga. Jesteśmy otoczeni polami herbacianymi. Bardzo ładnie. No i co najważniejsze, znowu jest ciepło. W tle widać Ella Rock. Jeszcze się zastanawiamy, czy będziemy tam wchodzić.
3 godziny w jedną stronę. Zawał serca. Instant, instant. Jak nudle.
Zobaczymy. Jutro podejmiemy decyzję, czy będzie jakaś alternatywa, czy będziemy się tam wspinać. Pan Maruda.
Powinienem nagrać jutro, jak wybierzemy się na szlak, to jak Edyta przeżywa od samego wstania, że trzeba wstać.
Nie lubię wstawać. Kto wymyślił wstawanie?
A droga do naszego hotelu to jest w ogóle porażka. Później pokażemy, jak się wjeżdża.
Hotelu. Pokoju. Okej, weszliśmy na górę. To jednak było trzeba troszeczkę się powspinać.
Miało być ładnie i płasko, a było 5000 schodów.
No było trochę schodów.
Miało być 40 minut, zrobiliśmy to w 15. S.
I leży piękny misio. Śpiący misio. Ogólnie jest tutaj bardzo dużo bezdomnych zwierząt. Znoszę to tak sobie. Dopóki są zdrowe, wesołe, to okej, ale jak tylko jest jakiś chory, kulawy, to jest ciężko. Ostatnia prosta. A tam co jest? Widzę ludzi.
Później widzę. W tym tęczu. Ja nie widzę, a ja widzę.
A jeszcze warte uwagi. Gratulacje dla mojego męża. Dzisiaj nie w klapkach.
Jest. To zjadłeś, ale się wstydziłeś, tak?
Jak szliśmy to daliśmy mu banana i nie chciał jeść.
Tak?
Ale teraz wracamy i nie ma banana. Wchodzimy na kolejny szlak. Idziemy teraz na most kolejowy. Tutaj ładna świątynia kolorowa.
Okej, już prawie jesteśmy. Jest most kolejowy.
Ma 9 kolumn. Jest jedną z głównych atrakcji w regionie, no i jak widać turyści okupują. Najlepiej tu przyjść, jak jedzie pociąg, ale pociąg jedzie albo o 6:30 rano, albo później nie wiadomo, bo nie ma dokładnych godzin między 14 a 16, więc dzisiaj już raczej na pewno nie pojedzie.
Ej. Też już jest dość późno, więc musimy wracać do naszego pokoju, żeby przed zachodem słońca zdążyć wjechać tuk-tukiem, bo droga do nas jest bardzo wymagająca. Mamy tutaj rozgrywki.
Zachęcanie do segregacji w sumie w bardzo ciekawy sposób.
Zobaczymy. Pierwsza próba nieudana. A gdzie jest piłka? Padła, ale nie przez obręcz.
Padła, ale dołem.
Jest filozof, myśliciel.
Witam Was dzisiaj z tajemniczej Sri Lanki. Jest to miejsce, gdzie możemy zobaczyć bardzo dużo wpływów i brytyjskich, i indyjskich, i różne potrawy, chociaż jedzą tylko jedną, jest to ryż i curry. Idziemy przez tunel kolejowy, jest krótki. Są jakieś odgłosy na sklepieniu, czy jak to nazwać, na suficie. I to chyba są nietoperze.
Super.
Pa.
No, o ja, latają. O ja, widziałeś go?
Nie.
Tak, no nie.
Patrzę pod nogi.
O kurczę.
<laughs>
Wziąłem kapelusz. Idę szybko.
Idziesz, idziesz? Zbliżamy się do wyjścia. Ciekawe, ciekawe. Dzidzie czeka. Jeszcze nie jest źle, to jeszcze nie to. Teraz zaczynamy wspinaczkę do naszej chatki. Dajmy na jedynkę wszystko. Lecimy. Mamy?
Tak?
Chyba prosto, nie?
Prosto, prosto.
Jakie atrakcje? Górska przejażdżka, tu już nie jest lekko. Już tak było lepiej niż za pierwszym razem.
Najważniejsze, żeby nic nie jechało naprzeciwko.
Jeszcze chyba jedno będzie takie.
Ja do zniesienia tam się spodziewam wcześniej.
Bierzemy je z rozpędu teraz. Na dwójce.
Oho, jedyneczka. Mam wyjść?
Nie wiem, damy radę, co?
Już jesteśmy niedaleko. Widzowie, udało się. Dojechaliśmy do chaty. Tutaj.
Udało się. Jest przed 18. Za godzinę mamy kolację. Tutaj na tarasie. Oczywiście klasycznie ryż i curry. Pyszne.
Profesjonalny hiker. Dzisiaj. Żarty się skończyły.
Też gotowa. Jest godzina późna, 10. Ruszamy.
Musimy iść zrobić codzienną ceremonię naszego bąbelka. A nasz bąbelek dostał wczoraj imię, został ochrzczony.
Tak. A na imię ma Gucio, a na drugie Sanostol. Tak wygląda maszyna.
Tu jest do oleju. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Bagnet. Przetarty. Teraz jeszcze raz.
Elegancko.
Benzyna tu kosztuje około 3,50. Aha, i są dwa baki. Jeden jest na 9 litrów, a drugi jest na niecałe 2. Więc jakbyście zapomnieli i nie zatankowali, to się przełącza na drugi bak rezerwowy. Tak to działa rezerwa. Dobra, lecimy. Lecimy na hike, bo się zrobiło późno.
Rozpoczynamy od marszu po torach
2 godziny, nie, 2,5 kilometra po torach, a później 1,5 kilometra ataku szczytowego
w lesie.
w lesie.
W końcu spotykamy i nasze kochane małpki.
Sorry, bo się zakończy ścieżka. No ile można mało ponagrywać?
Bardzo się denerwuję, że jak pojawiają się małpy, to mi się wyłącza mózg.
Czasem przestaję myśleć. Tak.
Okej, udało nam się znaleźć właściwą drogę. Raz skręciliśmy źle i weszliśmy komuś na plantację herbaty. A za nami idzie pan, który nas śledzi i który chce nas zabrać ze sobą, żebyśmy wzięli go jako przewodnika. Idziemy sami.
Przed chwilą ten gość nam powiedział, że źle idziemy, ale nie ufamy mu. Próbujemy sami, więc idziemy tu jakimiś chaszczami. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Jesteśmy pośrodku niczego, ale patrzymy na mapkę i widać tam w oddali main track, jakieś 300 metrów, więc wspinamy się i zobaczymy. Ok, update. Wygląda na to, że zrobiliśmy to. Tak, udało nam się, są ludzie.
Nigdy się nie poddawaj. Never give up.
Czekam, aż mój mąż zbierze manę.
Atak szczytowy. Prawie jesteśmy.
Bez kciuk. Pierwsze wrażenia?
Jest wysoko. To Paweł Jumper.
Bartosz jak zawsze odważny. Siedzi tam gdzieś na kamieniu. Ja w bezpiecznej odległości. Ogólnie tutaj wejście było dużo dłuższe, trudniejsze. A szczerze, czy widok wczoraj był gorszy?
Byłoby łatwiej, gdyby był opisany szlak. Niby był czerwone kółka, ale
Ale bardzo mało tego.
bieg na orientację.
Dobrze, że ty jesteś w tym dobry, bo ja jestem beznadziejna.
Ja coś tam, co nie coś potrafię.
No, na razie mieliśmy 3 wspinaczki łącznie na Sri Lance. I według mnie numer 1 to... Zapomniałam, jak się nazywa. Tam było najładniej. Oczywiście nie może zabraknąć pana Buddy. Tam byliśmy wczoraj.
Jesień.
No, wieje. No nic, trzeba się zbierać, schodzimy na dół.
Schodzimy na dół i jedziemy jeszcze nad wodospad i mamy Elę odhaczoną, a jutro jedziemy do miejscowości, gdzie będziemy się wybierać na safari.
Safari!
Na samym szczycie góry. Później z tego robią ognisko. A później jest takie powietrze czy brudne. Strasznie to wygląda.
To ja. Jungler.
Właśnie padła ważna deklaracja. Na Bartosza urodziny. Idziemy gdzie?
Do KFC, bo mi brakuje mięsa. Lubię mięso. Jestem mięsożercą. Tu jest wszystko prawie wege. A kurczaczkę tam tyci tyci na kosteczce. I na moje urodziny idziemy do KFC i kubełek dla czterech osób solo w jeden dzień. Easy, easy.
Spotkaliśmy małego kolegę na trasie.
To wodospad Ravana. A nazwa pochodzi od pewnego mitu, legendy. Był sobie Bóg Rama i Bóg Rama miał żonę Siwę. I przyszedł taki Bóg demon Ravana, właśnie tak jak się nazywa ten wodospad. Porwał mu duperę i to o nich to chyba było w Indiach i ten Bóg demon przyleciał tutaj i więził ją w jaskini niedaleko. Jaskinia też się nazywa Ravana. Wodospad się nazywa Ravana. A my tu byliśmy dosłownie 5 minut, bo po Islandii to żaden wodospad już nie będzie robił takiego wrażenia. Elo!